Czy zwykły kamień może zachwycać? Przykład 14-letniego Jasia Kowalskiego z Magdalenki pokazuje, że zainteresowanie przyrodą może przerodzić się w pasję, a wiedzy nastolatkowi może pozazdrościć niejeden dorosły kolekcjoner.
Najstarsze skamieniałości w zbiorach Jasia mają miliardy. Młody kolekcjoner jest szczególnie dumny z zęba mamuta. A to drzewo dostał w prezencie na pierwszą komunię. Chłopiec już od 7 lat wzbogaca swoją kolekcję. Zaczął od zbierania zwykłych kamieni.
Ja go wciągnęłam, pokazując mu zwykłą przyrodę w naszej okolicy, w naszej okolicy naszego domu, ponieważ mieszkamy w Magdalence w lesie.
Z czasem w kolekcji znalazły się koralowce z różnych mórz świata i ciekawe minerały, a także motyle. Pawica Atlas to największa ćma świata, a żyje najwyżej kilka dni.
Ponieważ motyl ten nie posiada ssawki ani układu pokarmowego, którym mógłby się odżywiać i który by mógł pobierać pokarm i który by mógł trawić.
Jaś eksponuje swoje zbiory w świetlicach i klubach. Kolekcja rośnie, bo rodzina i znajomi wiedzą, jaki prezent sprawi mu największą przyjemność. Sam też szuka interesujących okazów, na przykład w hałdach żwiru z Gór Świętokrzyskich.